Wiek to tylko cyfra. Człowiek jest szczęśliwy w środku i piękny na zewnątrz, właśnie dlatego, że radość ze spełniania swoich marzeń wypływa z nas. Nie trzeba się naciągać, nie trzeba używać drogich kremów. Ważne jest, żeby człowiek był szczęśliwy w środku. A co to znaczy szczęśliwy w środku? To znaczy taki, który odżywia się, który zgodnie ze swoją potrzebą, którą organizm komunikuje, to taki człowiek, który wstając rano cieszy się, obojętnie czy świeci słońce, czy pada deszcz, to taki człowiek, który ma świadomość, że harmonia ze sobą, ze światem i z otaczającą nas rzeczywistością jest w nim, a on cieszy się tą harmonią z dnia na dzień. I nie zależy to ani od wieku, ani od stanu portfela, ani też od tych wszystkich ludzi obok, którzy chcą ci to zepsuć i odebrać.